Kochani rodzice, kupiliśmy Marcinkowi zabaweczkę tygryska. Teraz Marcinek bardzo ładnie bawi się swoją nową zabaweczką. Marcinku, dzień dobry kochanie. Dzień dobry żabko. Pięknie się bawisz zabaweczką swoją, pokaż się dziadkom. Tak, i masz piękny blezerek z napisem Poland, proszę. Polskiej organizacji mamusia ci kupiła w smyku. A teraz oto piłeczka, którą Marcinek dostał również z tygryskiem oraz z puchatkiem, proszę bardzo. Też bardzo ładnie się nią Marcinek bawi, tak. I teraz Marcinek próbuje dosiąść tygryska. Tak, tak, słońce, tak, brawo. Pięknie, pięknie. O, a teraz Marcinek idzie do mamusi. Witaj, kochanie, dzień dobry. Witaj, syneczku. Już niedługo, już za tydzień i jeden dzień lecimy do babci, do dziadka. Cieszysz się? Hurra! A teraz Marcinek próbuje wstać. Proszę, babciu, proszę, dziadku. Zobaczcie, jak wasz wnuczek już się na równe nogi tak, staje na równe nogi. Nasz wnuczek. Och, tak, mamusia troszeczkę, o, to pięknie, pięknie stoję. Proszę bardzo, można obejrzeć syneczka, tak, i wnuczka małego. Marcinku, cmok, cmok, cmok. Chodź do mamusi, chodź, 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 zrobimy sobie jeszcze zdjęcie. O, pokaż nasz razem. Halo, to my. Czy nas widzicie? Chyba tu musimy się tak pokazać z tej strony. Dzień dobry. Duży tygrys z małym tygryskiem. Całują was, papa. Pa. Hej!